Cześć ludzie, w czwartek 20.07 stało się i pękła setka ludzi. Czyli konkurs się odbędzie. I tak by się odbył, jakby nie pękła setka, jakby było ponad 90 i tak bym go zrealizował, ale zdarzyło się tak, jak się zdarzyło. I teraz kwestia taka, osoby, które nabywały projekt w formularzu kontaktowym, który był oznaczony jako konkurs na mojej stronie, dokonywały zakupu, dostawały automatycznie wiadomość zwrotną z numerem konta i podstawowymi informacjami, wpłacały i tak dalej. Na tej podstawie zostały wrzucane na listę i nie wrzucałem osób, nie zrobiłem ani jednego wyjątku i nie wrzuciłem ani jednej osoby, która do mnie zadzwoniła, bądź też napisała maila: Panie Łukaszu, wpłaciłem, pieniążki na pewno lada chwila będą, ale nie mam potwierdzenia elektronicznego. Takiej osoby na listę nie wrzucałem. Wrzucałem dopiero, jeżeli przelew był zaksięgowany, albo było potwierdzenie elektroniczne z banku danej osoby i na tej zasadzie wrzucaliśmy na listę. Wrzucałem. Oczywiście zdarzyli się po drodze gamonie, którzy dla jaj sobie nacisnęli, formularz wypełnili. Wielokrotnie tak robili ludzie. Oczywiście takich osób na listę nie wrzucałem. Tak jak mówię, żadnego wyjątku nie zrobiłem. I teraz kwestia jest taka. Osoby, które się spóźniły, a kliknęły w listę, na przykład było tak, że 10 osób dosłownie w 2 minuty kupiło projekt, tak? Wczoraj po godzinie 17-18, jak maszyna ruszyła, to wyprzedane zostały wszystkie projekty. W międzyczasie trafiły się gamonie, które nacisnęły, że chcą kupić projekt i tak dalej. Liczyło się to wpływ na konto lub potwierdzenie i te osoby są. Pytanie, informacja dla tych osób, które się spóźniły, a wpłaciły pieniążki. Każda z osób powyżej 100, przelew zostanie cofnięty. Dzisiaj, jutro, pojutrze. Jak będę miał na to czas, najpóźniej w ten weekend będzie to ogarnięte. Każdy przelew dla Państwa zostanie cofnięty. I osoby, które po konkurs się zakończył, czyli pękła setka osób, formularz zgłoszeniowy został zmieniony na ten standardowy, czyli można sobie w danym momencie oczywiście kupić projekt, nabyć, ale ten projekt nie będzie brał udziału w konkursie, żeby była jasność. Jest tylko 100 osób, taki był limit, takie były zasady i tak jest. I teraz jeszcze popełniłem błąd na liście jeden, ale zaraz go Wam wyjaśnię. Osoby, które wezmą udział w konkursie, kwestia jest taka, dzisiaj mamy czwartek już po południu, godzinę 18, ale udało mi się załatwić panią notariusz na środę godzinę 13. Ja w środę po tej niedzieli będę ostatnią osobą w kancelarii i mamy czasu tyle, ile będziemy potrzebowali, bo to z 2 godziny potrwa. Sam proces wyłonienia zwycięzcy zostanie zarejestrowany, audio, wideo będzie do wglądu, oczywiście akt będzie również do wglądu.
Kwestia jest jeszcze taka, jeżeli ktoś będzie miał ochotę, będzie mile widziany w kancelarii. Jeżeli ktoś ma jakieś podejrzenia, że jest to wał, przekręt i tak dalej, zapraszam, jest to otwarte. Wiadomo, żeby 100 osób nie przyjechało, bo się fizycznie nie pomieścimy logistycznie, ale jeżeli ktoś ma ochotę, zapraszamy do tego. Teraz osoby, które biorą udział w tym, to jest Gosia Marcin Ziętkowscy z Potasza, Karolina Grzegorz Warda, Wola Sernicka, Marlena Piotr Kidaj Ełk, Karolina Sebastian Jaszczuk Starachowice, Krzysztof Jaskuła Kędzierzyn-Koźle, Grzegorz Kunicki Gorzów Wielkopolski, Beata Adrian Wojtaszek Ciechowice, Robert Grynasz Ruszczany, Adam Kwiatkowski Konin, Łukasz Anna Kumur Brzeźnica koło Skawiny, Małgorzata i Paweł Zawierzbie koło Dębicy, Wiesław Lampart Chmielnik koło Rzeszowa, Wojciech Marcelina Łasak Świdrówka koło Tarnowa, Agnieszka Kędzierska Łobez, Tomasz i Monika Bochen Srebrzyszcze koło Chełma, Zbigniew Kozakiewicz Słońsk, Dariusz Winiarczyk Ełk, Karol Magdalena Wasilewscy Białystok, Kamil Żelazny Kielce, Kamila Łuszczak, Kamila i Łukasz Maciak Łódź, Sylwia i Bartosz Ciechanowscy Nasutów koło Lublina, Konrad Kaim Siemianowice Śląskie, Jakub Maćkowski Bochnia, Kamil Balczyński lub Bałczyński, jeżeli gdzieś zrobiłem literówkę, przepraszam, Gostyń, Arkadiusz Przybyszewski Swarzędz, Anna i Daniel Woronko Suwałki, Agata i Adam Dąbrowa Górnicza, Hubert Kwiatkowski Konin, Tomasz Zędlewicz Konin, Radosław Stefański Dębno, Jonasz i Basia Kasolik Tomice, Paulina Zambrzycka Łódź, Sławomir Nowak Bochnia, Michał Lewandowski Sierosław, Katarzyna i Artur Barankiewicz Olsztyn, Karol i Monika Michalak Łódź, Robert Komarnicki Pieńsk, Rafał i Maja Gawronowie Bogucin, Patrycja Rafał Ławiccy Nidzica, Dura Bartosz Sypniewo, Jamry Agata Ostrów Wielkopolski, Król Małgorzata Frampol, Jowita Dudkiewicz Przybynów, Karolina i Łukasz Karaś Brzesko, Tomasz i Monika Dyrda Wrocław, Piotr Kowalski Korlino, Radosław Pawlik Wrocław, Agnieszka Sienkiewicz Józefówka, Rafał Barna Gorzów Wielkopolski, Agnieszka Hała Burda Szczecin, Justyna i Sebastian Majda Nowa Brzeźnica, Paweł Sawicki Orzysz, Mariusz Dziadzio Krosnowice, Małgorzata Kaczorek Babimost, Magdalena Izdebska Siedlce, Damian i Ilona Misiurscy Pionki, Barbara Rafał Kaliś Olkusz, Joanna Sławomir Dimitrow Czechowice Dziedzice, Grzegorz Grabowski Proszkowice Gmina Mietków, Dawid Potrzebowski Kramsk, Krzysztof Łochowicz Poznań, www.piotrzedu.pl Inowrocław, Tomasz i Marzena Mroszczyk Świętoniowa Gmina Przeworsk, Małgorzata i Mirosław Łakomy Lipowo, Kurkowskie Województwo Warmińsko-Mazurskie, Mateusz Górkiewicz Głębowice, Ola i Bartek Artomscy Krapkowice Województwo Opolskie, Katarzyna Konieczna Piżuch Bydgoszcz, Anna i Janusz Frączek Łęk Tarnowski koło Tarnowa.
I tu jest ostatnia, gdzie jest jeszcze akcja jedna. Edyta i Łukasz Tosnowiec, Wilków, Agnieszka i Paweł Rudno, Wiola i Tomek Łódź, Piotr i Magdalena Pieniążek Łańce, gmina Kornowac, Agnieszka i Krystian Kruszyńscy, Gołdap, Rafał Wilczyński i Anna Odziemek, Łódź, Mariusz Dul, Obojna, Cezary Agata Lubczyńscy, Bielsk Podlaski, Mateusz Król Nowogard, Monika Dziurawiec Ignasin, Marzena Artur Korzec, Niekłonice, Sławomir Radajewski, Tomaszów Mazowiecki, Daniel i Aleksandra Pawlak, Janikowo, Karolina Wojciech Pobłoccy, Polnica, Ilona Jakubowska Bydgoszcz, Jakub Jaroszowice, Stefan i Izabela Łódzcy, Łaziska, Województwo Dolnośląskie, Barbara i Rafał Kowal, Rzeszów, Krzysztof Twórz, Piotrkowiczki, Tomasz Zędlewicz, Konin. I tu jest właśnie ten błąd, który popełniłem, czyli pan Tomasz Zędlewicz jest dwa razy na liście. Dwa razy na liście jest Tomasz Zędlewicz, tu jest również. I zweryfikowałem to, sprawdziłem. I tym samym ten pan Tomasz Zędlewicz, który jest na liście, oczywiście, który kupił projekt, zostaje tutaj skasowany. Automatycznie wskakuje następna osoba, która dokonała przelewu, ale jednak się spóźniła, tak? Parę minut po. I rzutem na taśmę wskakuje Kryspin Głowacki z Paczkowa w województwie opolskim. To jest osoba setna. Bogumił z Mogilna, Damian i Magdalena Ziółkowscy Radzymin, Roma i Filip Poznań, Monika Piotr Strzelec Szczecin, Paweł Chudy Gniezno, Karol Domaracki Gorzów Wielkopolski, Piotr N. Szczecin, Adrian Natalia Kusiak Alfonsów, Magdalena i Tomasz Jurek Środa Wielkopolska, TNN Spółka ZO Duży Dół koło Grójca, Jakub Zalewski okolice Wrocławia, Karolina i Radosław Król Augustów koło Radomia. To jest setka osób i teraz tak o, każdy z Państwa, który jest tu wymieniony. Oczywiście to są nazwy, imię, nazwisko. Ja to mam wszystko w systemie, ja wiem, kto jest skąd, kto jest gdzie, mam numer telefonu i tak dalej. Wiem, o co kaman. Mam to ponumerowane wszystko. Wrzucane było po kolei, czyli pierwszego, drugiego, trzeciego, piątego, każdy przelew, który był robiony albo elektroniczne potwierdzenie, zostało wrzucane to na listę. Wszystkie są zaksięgowane u mnie na koncie na tą chwilę. Każdy zostanie wydrukowany i pasek, każdy będzie miał swój pasek, będzie 100 pasków, które w puli zbiorczej zostaną umieszczone i osoba niezwiązana ze mną, nie wiem kto to jeszcze będzie, ani z panią notariusz, wyłoni zwycięzcę, cyk, paseczek i to będzie osoba, do której pojedziemy wybudować dom według tego projektu do stanu surowego otwartego za darmo z materiałem moim. Jedyne, tak jak było w regulaminie, musicie zapewnić geodetę i kierownika budowy i prawomocne pozwolenie na budowę. Termin na to przewiduje następne wakacje, bo same papiery to będzie dobre pół roku wyjęte z życia i to proszę bez nerwów do tego podchodzić, żyć tą myślą, że jednak przyjedziemy, wybudujemy. Na następne wakacje ze swoich terminów, które mamy na budowę wielu tych domów, mamy ich do budowy ponad 10, zostawiłem sobie 3 miesiące na następne wakacje na realizację tego konkursu. I co wam powiem jeszcze, na pewno zrobię relację z budowy tego domu konkursowego, bez względu gdzie to będzie. Powiem szczerze, Że fajnie by było, jakby to było gdzieś blisko mnie, ale z drugiej strony nie byłem nigdy na Mazurach, nie byłem nigdy w Bieszczadach, nie byłem nigdy na wschodzie Polski ogólnie. Ciekawie by było, jakbyśmy gdzieś wypieprzyli dosłownie pod... Bo projekty, tak jak czytaliście, można sobie zobaczyć, tak jak słyszeliście, można zobaczyć, skąd są. Zobaczymy, bez względu gdzie to będzie, przyjedziemy, stawimy się i wybudujemy ten dom na pewno. Według sztuki, tak jak to robimy, tak jak to można oglądać na naszym kanale. I po prostu pozostaje mi tak naprawdę na koniec wszystkim wam razem i każdemu naprawdę z osobna uczciwie życzę powodzenia. Nie ukrywam również, że chciałbym, aby zwycięzcą okazał się ktoś zwykły, ktoś normalny, taki jak pani Honorata, ktoś, kto nie dysponuje milionami, tylko dla kogoś takiego, dla kogo to będzie po prostu fajny traf, tak? Naprawdę trafiejka taka, oszczędność wartości 100 tysięcy złotych, tak naprawdę ja uważam, że coś fantastycznego będzie dla tego kogoś. No i co? No i tyle tak naprawdę. Co tu więcej dodać? W środę po południu, pod wieczór, bo mam kwestia jest teraz taka, ja muszę jutro się stąd zwinąć, chłopaków zostawiam, jutro tutaj muruję narożniki do samego końca, na tyle warstw, ile potrzeba, z Kacprem od rana. Kawa sobie poradzi później na prostych i ja cisnę na Myślibórz, bo jutro mam wizytę u pani notariusz, jestem umówiony jutro, czyli pojutrze, czyli w sobotę o godzinie 11 jestem umówiony, żeby to wszystko ogarnąć, bo to trochę tam jest rzeczy do zrobienia. Chociaż robiliśmy rok temu konkurs ponad, tak więc będzie bardzo podobnie, ale trochę to czasu trwało, tak żeby później w poniedziałek rano tu wracam. Tu w poniedziałek przyjeżdżam do roboty, bo muszę zabrać rusztowanie całe na dom, na wieniec, na więźbę. I w środę rano lecę na Myślibórz do notariusza. Po notariuszu wracam tu w środę do chłopaków i 2 dni będę ja wyjęty, tak więc oni sobie tu na pewno poradzą, ale będziecie mieli przerwę od nas, od filmowania, bo chłopaki nie chcą tego sami robić, nagrywać nie chcą, bo nie do końca może ogarniają, wstydzą się, boją, nie wiem, namawiałem ich, nie chcą po prostu, tak? No to w środę, widzimy się w środę wieczorem późno na forum, na YouTubie i na Facebooku i będzie ogłoszone to, kto został zwycięzcą w tej całej zabawie. Zabawa może złe słowo, ale tak do tego podchodzę wszystkiego. I ja oczywiście w momencie, jak będzie wyłoniony zwycięzca, ja cyk za telefon, namierzam, kto to jest, info idzie do tej osoby, bo ta osoba za to zasługuje, żeby się dowiedzieć bezpośrednio ode mnie jako pierwsza od razu. Będzie info i wieczorem będzie nagrany materiał skręcony, chwilkę, będzie to wszystko zaprezentowane. Tak więc kimkolwiek będziesz, gratuluję, bo myślę, że fajnie, tak? Ahoj. Oczywiście nie byłbym sobą, jakbym jeszcze do was nie wrócił, ale nie mogę tego pominąć. Pozdrowienia serdeczne dla pana, który nas ogląda na tablecie, starszego pana, który nas ogląda na tablecie, który 50 lat temu zajmował się tym, co my dzisiaj się zajmujemy. I takie telefony od takich ludzi są najbardziej sympatyczne, tak więc ziomek, pozdrawiamy cię i wracaj do zdrowia i dalej nas oglądaj. Trzymaj się.